Konger Venom FD to kołowrotek dla osób wymagających od sprzętu niezawodności, precyzji działania oraz przyjemnego dla oka designu. Powiększony rotor, odchudzona, specjalnie zaprojektowana obudowa wykonana z trwałego kompozytu zapewnia dobre podparcie dla łożysk i mechanizmów przekładni. Szeroka rolka wodzika znacząco redukuje efekt skręcania linki. Kołowrotek świetnie spisze się zarówno podczas spinningowania, jak i przy połowach gruntowych. W tej serii mamy trzy wielkości: 620 i 630 o przełożeniu 5,1 do 1 oraz model największy z 640 o przełożeniu 5 do 1. Masa tych kołowrotków jest w przedziale od 235 do 273 gramów. Natomiast pojemność szpul tych kołowrotków to od 200 metrów żyłki 0,20 mm do 115 metrów żyłki 0,35 mm. Parametry tego kołowrotka wyglądają następująco. 5 łożysk kulowych plus jedno łożysko oporowe, przedni hamulec wielotarczowy, aluminiowa szpula, obudowa i rotor wykonane z tworzywa kompozytowego, komputerowo wyważony rotor, precyzyjny system nawijania linki, rolka kabłąka pokryta azotkiem tytanu.